Witajcie. Ruszamy z cyklem Rada Miasta Szczecin na kanale. Styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego. siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zebrała się Komisja do Spraw Budżetu i Rozwoju. Komisji przewodniczył radny Paweł Bartnik. Nagranie nie jest od początku obrad. Chwilą mi zajęło zorientowanie się, czego dotyczą. Komisja zebrała się w sprawie uchwały dotyczącej powołania kasyna na ulicy Plantowej jeden, tam gdzie Park Hotel. O lokalizację walczą trzy kasyna. Jedno może wygrać. Wnioskujący podmiot przedstawił argumenty za zlokalizowaniem kasyna w Park Hotelu. Jest to hotel zabytkowy. Taka lokalizacja ma większą szansę na zgodę Ministerstwa Finansów. Komisja zaopiniowała wnioski podmiotów ubiega-, ubiegających się o zgodę pozytywnie. Następnie komisja zajmowała się tworzeniem gminnego planu rewitalizacji miasta. Członkowie komisji wysłuchali pana wiceprezydenta miasta Daniela Wacinkiewicza, który opowiadał o procedurach obowiązujących w trakcie tworzenia planu. Komisja zagłosowała jednomyślnie za rozpoczęciem prac nad G P R-em. Radni zdecydowali, że następne posiedzenie komisji również będzie zdalne. Na koniec poruszono sprawę koncesji na sprzedaż alkoholu na osiedlach mieszkalnych, aby rady osiedli miały możliwość opiniować wnioski oraz reagować na bierność właścicieli lokali w zwalczaniu patologii w takich miejscach.